Cześć drodzy widzowie! Strasznie wieje, dlatego będę krzyczał, ale dzisiaj chciałbym zrobić parę rzeczy na działce, a konkretnie kwietniczki z rollerborderem. Całe życie podobał mi się rollerborder, nie wiem czy tam rollborder, nie wiem dlaczego mi się tak strasznie podobał. Mam nadzieję, że dźwięk się nagrywa, najwyżej go dogram potem, ale mniejsza o to. Całe życie mi się podobał rollborder, więc sobie zrobię po swojemu, po amatorsku dwa kwietniczki z rollborderu. A co to jest rollborder? Rollborder to są takie oto drewniane płoteczki, te są akurat impregnowane, 20-centymetrowe, więc teoretycznie w ziemi nie powinny zgnić. Trochę tańsze, teoretycznie szybko gniją, ale jak pogniją, to się je najwyżej wymieni, to nie jest drogi wydatek, 20 parę złotych za dwumetrowy rollborder. Wbija się to na około 5 cm w ziemię i robi się dowolne kwietniczki, dowolne konstrukcje, jakie się chce. Ja już tutaj jedno zrobiłem. O, proszę bardzo, piękne esy floresy. Nie jest to proste, ale tak nie miało być, bo ja tak chciałem, żeby było. Jest przy płocie i będą takie dwa zestawy. Jeden taki, drugi taki. Taki sam zrobimy i wam pokażę na filmie. Ten zrobiłem przed filmem, żeby zobaczyć, jak to wychodzi i już wiem, jak to zrobić. Wysypane jest ziemią, posiane są cebulki kwiatów jesiennych, które zaraz zresztą zobaczycie, co będziemy tutaj sadzić. Robimy miks i zobaczymy, co z tego na wiosnę wyrośnie. Bardzo jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Zaczynamy robotę. Dzisiaj okrutny wiatr, ale mam nadzieję, że będzie... Mamy tak, szafirek, hiacynt, tulipan mieszanka, narcyz, znowu tulipanek i tu mamy jeszcze jakieś cebulki też z tulipanów i narcyzów. W każdym razie to jest tak, że to wszystko się wsadza wrzesień, październik najpóźniej do gleby. Z racji, że mamy ciepły październik, to robimy to w październiku. Moi drodzy, trzeba zacząć od tego, że to jest zwinięte i mamy tu taki drucik. Ten drucik po prostu trzeba wyrwać, żeby sobie oczywiście krzywdy nie zrobić. Można go uciąć i rozkłada się nasz piękny rollborder i trzeba go sobie ukształtować tak, jak nam się to podoba. Jeżeli na przykład byście chcieli sobie zrobić kółeczko, no to robicie sobie kółeczko. Jak płotek wzdłuż, no to robicie sobie wzdłuż, tak jak sobie życzycie. Tutaj będzie taki sam klombik jak ten tutaj, więc ja sobie to wstępnie ułożę jako klombik. Ta ziemia jest dosyć miękka, bo to jest świeżo trawa posiana. Widzicie, trzeba mieć zmysł kobiety, żeby to ładnie ułożyć, więc małżonka podpowiedziała, jest ok. I sobie układamy wstępnie, tak jak to być powinno.
Weź drugi, weź drugi, bo za dużo już dajesz, za dużo.
Dobra. Oczywiście ja nie mam zmysłu do układania tego, dlatego trzeba mieć zmysł piękny, jak to mówią, więc moja małżonka to teraz ułoży, a ja będę wbijał. Taka jest dobra wizja artystyczna?
Razem z tamtym było mniej więcej.
Poczekaj, zobaczymy, czy to się mniej więcej zgrywa. Powiem ci, że odjeżdża w tą stronę strasznie, więc trzeba w tą stronę. On w ogóle jest trochę tak w tą stronę, ale to nie przeszkadza w niczym. Ale czy to ważne? To ma naprawdę ładnie, ma wyglądać, to ma nie być pod linijkę.
Chodzi o to mniej więcej.
Ja to zawsze powtarzam na moich filmach. Nie chcę, żeby to było pod linijkę.
No teraz jest okej.
No dobra. Teraz tak. Jeśli macie twardą ziemię, to trzeba sobie pomóc szpadelkiem. Po prostu wbijacie w ziemię szpadelek, rozchylacie lekko przód, tył i wtedy łatwo wchodzą te paliczki w ziemię. Tutaj takiej potrzeby nie ma, bo ta gleba była niedawno orana, więc ja biorę tylko młoteczek i zaczynam wbijać na około 5 cm, 5-7 cm w ziemię. Najlepiej jest dobijać przez coś drewnianego, żeby młotek nie uszkadzał tego drewna. Mi to tu nie przeszkadza, bo to uszkodzenie jest dosłownie symboliczne. Zresztą zaraz to zobaczycie. Aby było prosto, trzymacie po prostu i zaczynacie pojedynczo stukać, żeby to wstępnie złapało. I nie dobijajcie jeden po kolei i dopiero kolejny, tylko po kilka, żeby one równomiernie wchodziły w ziemię. Po takim wstępnym ustawieniu ja już dobijam wtedy do końca tak, jak to powinno być. Kilkakrotnie dobijam tak, aby na pewno te 5-7 cm wlazło w ziemię. To się będzie delikatnie jeszcze ruszać, bo oczywiście tu nasypiemy ziemię i ona dopiero po czasie aż zwiąże, spowoduje, że to całe będzie się trzymało w kupie. Ja przybijam tak wszystkie po kolei Trzymając oczywiście ręką poziom, żeby to jako tako się trzymało. I widzimy się na kolejnym etapie. Jeżeli chcecie mieć równiutko, no to musicie sobie sznureczek rozciągnąć w poziomicę, tak jak to lubi. Ja lubię nieregularnie, dlatego jest tak. Ponieważ jest tutaj miękka ziemia, to ja teraz dobiję nogą naokoło, żeby się to lepiej związało. Robię to w ten sposób po prostu. O, dociskam, poprawiam, co jeszcze jest nie tak i cześć. Nie wybieram z tego żadnej ziemi, żadnej trawy i tak chwasty przez to przerosną, więc trzeba będzie plenić. Dlatego na dno sypię słynnego oborniczku, co już było w poprzednich odcinkach, żeby tą glebę poprawić jej jakość. Sypię na dno. Ziemia uniwersalna, 50 litrów, 10 zł za worek z Castoramy. Wsypuję 3 takie tutaj. No i teraz po dwóch workach trzeba to rozbić, żeby ta ziemia była taka bardziej sypka. I dodaję do samej ziemi jeszcze troszkę mojego ulubionego oborniczku i mieszam razem z całym towarem. O, i takie o grudy rozbijamy. Na koniec wsypuję trzeci worek. Równomiernie rozkładam po całości, rozbijając te grudy ziemi. Moi drodzy, jest to gotowe. Można sadzić kwiatuszki. Mam pomieszane cebulki, te, które widzieliście na samym początku. Połowa poszła tamtej rabaty, połowa jest tutaj. I słuchajcie, tak jak wasza wyobraźnia, tak sobie najpierw układacie, żeby zobaczyć, jak tutaj to rozmieścić. Cebulki oczywiście korzonkami do dołu, żeby wam kwiatek do góry nogami nie urósł. Tak rozmieszczone cebulki wpychamy w ziemię na około 10 cm.
Gotowe, słuchajcie. I teraz czekamy do wiosny. Oczywiście to zaraz trzeba troszkę podlać, bo jest w miarę ciepło, jest 20 stopni, więc można to spokojnie podlać, mimo tego, że jest październik. Trzeba to podlać, obserwować i zobaczymy na wiosnę, co z tego wyrośnie. Także jeśli spodobały Wam się te proste rabaty z rollborderu, prosta instrukcja, jak to zrobić. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do oglądania innych moich produkcji, subskrypcji, lajkowania, komentowania i zobaczymy, co tutaj wyrośnie na wiosnę. Dzięki, cześć.